Cześć ciekawscy! W historii branży rozrywkowej jest wiele ikonicznych postaci, które z jakichś powodów na zawsze zapisały się w pamięci nie tylko fanów. To samo dotyczy wydarzeń i anegdot na temat tych osób, gdyż pozwalają na spojrzenie wstecz z nostalgią, a często i rozbawieniem. Jedną z takich niezapomnianych kultowych postaci zdecydowanie jest Freddie Mercury, znany ze swojego niesamowitego wokalu i ekstrawaganckich strojów oraz niezliczonych opowieści o jego fascynującym, przeważnie burzliwym i pełnym ekscesów życiu. No właśnie, ale czy znacie jedną z nich o tym, że muzyk poślubił Jane Seymour? No cóż, tak było. Jak i kiedy to się stało? Co było takiego specjalnego w sukni rzekomej panny młodej? Jak ludzie na to wszystko zareagowali? I czy w ogóle kojarzycie kobiety bliskie frontmanowi zespołu Queen? Zostańcie z nami do końca, by poznać szczegóły tej zabawnej historii, ale zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie nacisnąć przycisku subskrypcji i dzwonka, aby nie przegapić żadnego z naszych nadchodzących filmów. Przez lata wielu ludzi próbowało przypiąć Freddiemu etykietkę orientacji. On sam długo o tym nie mówił, więc jego otoczenie i fani zastanawiali się. Koledzy z jego zespołu wypowiadali się wspominając, że nawet kiedy byli blisko jako grupa, wciąż było wiele rzeczy, których nie wiedzieli o Freddiem. Brian May powiedział kiedyś Daily Express, że dzielił pokoje z Mercurym podczas pierwszych kilku tras zespołu i poznał wtedy wiele jego dziewczyn i że chociaż miał jakieś podejrzenia, to na początku żadnemu z członków Queen nie przyszło do głowy, że Mercury jest homoseksualistą. Zwłaszcza w tamtych czasach, kiedy takie tematy były postrzegane jako tabu, a otwarcie przyznanie się do odmiennej orientacji mogło przeważnie zaszkodzić karierze. Nie zapominając o epidemii AIDS, która ogarnęła wówczas Wielką Brytanię i często była określana jako rak gejów. Tymczasem w życiu tego legendarnego muzyka było kilka kobiet, które wyróżniły się w taki czy inny sposób i które często były kojarzone z piosenkarzem. Jedną z nich była nie inaczej jak księżna Diana. To Lady Di otworzyła nowy oddział w szpitalu Middlesex w 1987 roku, przeznaczony do leczenia pacjentów z HIV i przeszła do historii, kiedy uścisnęła dłonie pacjentom z AIDS, nie mając na sobie rękawiczek. W tamtym czasie był to odważny akt zrozumienia, gdyż wielu ludzi bało się zakażonych HIV, więc jej postawa trafiła na pierwsze strony gazet jako zakwestionowanie poglądu, że choroba jest przenoszona z człowieka na człowieka za pomocą zwykłego dotyku. Obecnie wiemy o wirusie znacznie więcej. Ale wracając do przyjaźni między księżną a frontmanem zespołu Queen, chociaż to, czy się znali, nigdy nie zostało oficjalnie potwierdzone, znana jest zabawna historia o nich oraz o rapercie Kennym Everett i Dianie zakradającej się z nimi do baru dla homoseksualistów. W tej opowieści koledzy przebrali księżną za mężczyznę, ale nikt jej nie rozpoznał. Chociaż mówi się, że to tak naprawdę tylko miejska legenda, to jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, kliknijcie powyższy link, ale na razie zostańcie z nami, ponieważ mamy do opowiedzenia jeszcze bardziej szaloną historię. Inną panią u boku Freddiego, którą niektórzy nazwali nawet ostatnią kobietą w jego życiu, była Barbara Valentin. Była austriacką aktorką i bliską przyjaciółką Mercury'ego. W teledysku do piosenki Queen It's a Hard Life w pewnym momencie frontman patrzy na kobietę wychylającą się do niego z balkonu i śpiewa, cytujemy: "Dwoje kochanków razem, kochać i żyć wiecznie w swoich sercach". A tą kobietą była właśnie Valentin. Podczas gdy niektórzy mówili, że to tylko gra, bliscy im ludzie zapewniali, że byli w związku, a nawet jak donosił Express, mieszkali razem w Niemczech. Według tabloidu córka Barbary, Minka Reinhardt, przyznała, że oboje byli w sobie zakochani i że matka powiedziała jej o tym. Nawet przyjaciel Valentiny skomentował tę rewelację, mówiąc, cytujemy: "Gdyby on nie był homoseksualistą, mogliby się pobrać".
Tymczasem oprócz Diany i Barbary w życiu Mercury'ego była kobieta, którą wielu fanów piosenkarki doskonale zna i której związek z muzykiem został udokumentowany w filmie Bohemian Rhapsody, gdzie główną rolę grał Rami Malek. Kobieta, o której mowa, to Mary Austin. Po raz pierwszy spotkali się, gdy miała 19 lat, a Freddie 24 lata. I raczej żadne z nich nie wyobrażało sobie, co przyniesie przyszłość, bowiem był to rok przed powstaniem Queen. Na początku Mary trochę się wahała co do Freddiego, ale wkrótce oboje mieszkali razem w ciasnym mieszkaniu, gdzie on pracował nad swoją karierą muzyczną. W wywiadzie dla OK Magazine kobieta opisała Mercury'ego jako osobę, jakiej nigdy wcześniej nie spotkała. I mimo że w 1973 roku Mercury oświadczył się Mary, a ta powiedziała tak, to przez 6 lat związku nie rozmawiali na temat małżeństwa i do niego nie doszło. Austin ujawniła, że czuła, że coś niepokoi Freddiego, ale na początku myślała, że może ma romans z inną. Wszystko stało się jasne w 1976 roku, kiedy muzyk wyznał jej prawdę i powiedział, że jest biseksualny. W wywiadzie przyznała, że wówczas spojrzała na niego i powiedziała, cytujemy: "Nie Freddie, nie sądzę, że jesteś biseksualny. Myślę, że jesteś gejem." Tak też zakończyli swój związek, choć Mary przeprowadziła się do mieszkania niedaleko domu muzyka. Tymczasem, choć ich związek nigdy się nie rozwinął, wielu komentowało, że Mary była prawdziwą miłością Freddiego i osobą, którą kochał najbardziej. Dowodem na to był fakt, że w testamencie Mercury zostawił jej swój dom i część majątku. Mark Blake, jego biograf, zauważył, że zostawił jej wszystko tak, jak mąż zostawiłby wdowie po nim. Ale jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na ten temat, obejrzyjcie nasz film. Tylko za chwilę, bo teraz opowiemy wam o ślubie Mercury'ego. Tak ciekawscy, nie przesłyszeliście się. Freddie Mercury był panem młodym. Cóż, no dobra. Choć Mercury zdołał wielu przekonać, to jednak nie był prawdziwy ślub, ale związana z nim historia jest naprawdę zaskakująca, więc zacznijmy od początku. Wielu z Was może pamiętać Live Aid, koncert charytatywny z 13 lipca 1985 roku, stworzony przez Boba Geldofa i Midge'a Ure'a w celu zebrania funduszy na pomoc głodującym w Etiopii. Określono go jako globalną szafę grającą, gdyż odbył się jednocześnie na stadionie Wembley w Londynie z udziałem 72 tysięcy osób oraz na stadionie JFK w Filadelfii, gdzie wzięło udział prawie 89,5 tysiąca ludzi. W amerykańskiej części wystąpili m.in. Bryan Adams, Mick Jagger, Black Sabbath i wielu innych. A w Wielkiej Brytanii m.in. Queen wykonał oczywiście jeden ze swoich najbardziej zapamiętanych setów. Niewiele jednak osób pamięta wydarzenie, które miało miejsce kilka miesięcy później, 5 listopada. Nosiło nazwę Fashion Aid i była to kolejna akcja charytatywna, którą ponownie zorganizował Bob Geldof w celu zebrania pieniędzy na ten sam cel. W tamtym czasie wydarzenie określono jako największe spotkanie twórców mody w Wielkiej Brytanii, a odbyło się w Royal Albert Hall w Londynie. Wzięło w nim udział 5,5 tysiąca osób, które udały się do sali w Kensington na spektakularny wieczór przygotowany przez łącznie 35 fryzjerów, 60 wizażystów, 125 modelek i 120 kreacji. Jak możecie sobie wyobrazić, było tam pełno blichtru i przepychu. Ale poczekajcie tylko, jak usłyszycie, jakie sławy uczestniczyły w tym wydarzeniu. Czołowi światowi projektanci mody, tacy jak Yves Saint Laurent, Calvin Klein, Giorgio Armani czy brytyjski duet David i Elizabeth Emanuel, którzy zyskali ogromną sławę, gdy 4 lata wcześniej zaprojektowali słynną suknię ślubną księżnej Diany. Spośród celebrytów byli natomiast George Michael, Tina Turner, Grace Jones, a także perkusista Beatlesów Ringo Starr i oczywiście prawdziwe gwiazdy, które przypieczętowały ten wieczór, czyli Jane Seymour i Freddie Mercury.
To oni stworzyli finał, który wielu nazwało najwspanialszym punktem wydarzenia. Tak, chodziło o ślub między aktorką a piosenkarzem. Zatem dla wyjaśnienia, nie była to prawdziwa ceremonia, a rodzaj performance'u, lecz to, co nastąpiło później, sprawiło, że cała sytuacja stała się jeszcze bardziej zabawna. Tej nocy była dziewczyna Bonda, znana później jako serialowa dr. Quinn, weszła na scenę w białej sukni ślubnej zaprojektowanej przez Davida i Elizabeth Emanuel, wzorowanej na sukni ślubnej Lady Di. Mając na głowie wianek ze stokrotek i Lily Seymour przeszła po wybiegu i złożyła teatralny pocałunek na ustach Mercury'ego. W ten sposób ich przysięgi zostały niejako przypieczętowane, a Freddie zszedł z wybiegu z ogromnym bukietem ślubnym i rzucił go w tłum. Jednak zabawniejsza sytuacja miała miejsce później. Po koncercie wszyscy goście wrócili do hotelu, w którym odbyło się przyjęcie gwiazd. Freddie i Jane przybyli tam jako nowożeńcy, a że pracownicy hotelu myśleli, że frontman Queen i aktorka faktycznie wzięli ślub, piosenkarz postanowił udawać, że to prawda. To wszystko wydarzyło się, zanim jeszcze Freddie ujawnił swoją orientację nawet przed kolegami zespołu, więc nie było powodu, dla którego ludzie mogliby nie wierzyć w to, co się stało. Oczywiście oprócz tych, którzy byli na imprezie charytatywnej, więc chociaż ten ślub był tylko atrakcją pewnego wydarzenia, wciąż zabawnie jest pomyśleć, że w pewnym momencie byli ludzie, którzy myśleli, że Freddie Mercury z zespołu Queen poślubił dziewczynę Jamesa Bonda, słynną Jane Seymour. I chociaż od lat ludzie zastanawiają się, jak to z Freddiem było, czy wolał mężczyzn, kobiety, czy obie płcie, tak naprawdę nie ma odpowiedzi, ponieważ sam Mercury nic nie powiedział i wygląda na to, że nie chciał się określać. Inni zwracają również uwagę na fakt, że inny piosenkarz, zanim się ujawnił, poślubił kobietę. Elton John ożenił się z niemiecką inżynier dźwięku Renate Blauer w 1984 roku. Ceremonia odbyła się w Dzień Zakochanych, a Daily Australian napisał, cytujemy: były walentynki i Elton John podjął ostatnią próbę bycia heteroseksualnym. Chociaż zaślubiny zszokowały wielu, ponieważ wcześniej muzyk umawiał się ze swoim menadżerem Johnem Reedem. Wiele lat później w wywiadzie dla Vanity Fair Elton powiedział, że chociaż Renate była najbardziej klasyczną kobietą, jaką kiedykolwiek spotkał, nie było mu to przeznaczone i że żył w kłamstwie. Lecz jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o Eltonie Johnie, możecie to zrobić, klikając powyższy link. Ale powiedzcie, ciekawscy, czy znaliście historię o Mercury i Seymour? Czy wiedzieliście, że ich udawany ślub miał miejsce podczas wydarzenia kontynuującego Live Aid? Myślicie, że Freddie i księżna Diana byli przyjaciółmi? Dajcie nam znać w komentarzach poniżej i jak zawsze nie zapomnijcie polubić oraz udostępnić tego odcinka, jak i zasubskrybować naszego kanału, aby nie przegapić żadnego z naszych przyszłych filmów. Do następnego razu, cześć!